Zbigniew Cybulski, nazywany polskim Jamesem Deanem, był postacią pełną kontrastów. Słynął z nieodłącznych ciemnych okularów, skórzanej kurtki i wiecznej nieśmiałości. Choć niektórzy kwestionowali jego aktorski geniusz, nikt nie zaprzeczał jego fascynującemu urokowi. W materiale odkrywamy niezwykłe życie i karierę tej ikony polskiego kina. Już od dawna wielu uważało go za legendę na miarę polskiego Jamesa Deana, postać niezwykle charyzmatyczną i pełną tajemniczości. Wybitny rektor Warszawskiej Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej, Jan Kreczmar, często wypowiadał się o nim. Mówił, że nie można jednoznacznie stwierdzić, czy był aktorem wielkiego formatu, ale bezsprzecznie miał w sobie ogromny potencjał. Czy naprawdę był geniuszem? To pytanie pozostało bez odpowiedzi. Pewne jest jednak to, że miał w sobie coś niesamowicie intrygującego i enigmatycznego, a jego życie i kariera były niczym niedokończony obraz. Zbigniew Cybulski stał się gwiazdą, jakiej nie widziano dotąd w Polsce. Jego styl był wyjątkowo charakterystyczny, a imidż rozpoznawalny na pierwszy rzut oka, ciemne okulary, które niemal stały się jego znakiem firmowym, oraz skórzana kurtka, z którą nigdy się nie rozstawał. Był znany ze swojego zamiłowania do dobrej zabawy, a jego życie uczuciowe owiane było licznymi romansami. Jednak najważniejszą cechą, która go wyróżniała, była jego niezwykła wrażliwość, której towarzyszyło permanentne poczucie, że mimo sukcesów nigdy nie osiągnął satysfakcji i pełnego zadowolenia z siebie. Zbigniew Cybulski przyszedł na świat w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku w malowniczej miejscowości Kniarze, obecnie leżącej na terenie Ukrainy. Jego rodzina posiadała tam rozległy majątek, który dla małego Zbyszka stał się prawdziwą idylliczną krainą, miejscem pełnym przygód i dziecięcych uniesień. Wczesne lata jego życia związane były z tym właśnie miejscem. Jednak przed wybuchem drugiej wojny światowej jego rodzina przeniosła się do tętniącej życiem Warszawy. Tam, w świeżo powstałym osiedlu na Żoliborzu, osiadł wraz z ojcem, pracownikiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych, oraz matką, która prowadziła dom i zajmowała się wychowaniem dwóch synów. Po wojennej zawierusze swoją edukację kontynuował na gimnazjum w Dzierżoniowie na Dolnym Śląsku. Tuż po zdobyciu świadectwa dojrzałości w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku przeniósł się do magicznego Krakowa, by rozpocząć swoje dorosłe życie. Początkowo wybrał studia dziennikarskie, jednak z biegiem czasu jego zainteresowania skierowały go ku sztuce aktorskiej. Po dwóch latach postanowił zdawać egzaminy do prestiżowej Państwowej Wyższej Szkoły Artystycznej w Krakowie. Spełnił swoje marzenie, nie tylko dostając się na ten ambitny kierunek, ale także pomyślnie kończąc studia w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Ten sam rok przyniósł mu kolejną zmianę w życiu, wyjechał do Gdańska, gdzie rozpoczął swoją pracę w Teatrze Wybrzeże. Na deskach tego teatru po raz pierwszy pokazał się publiczności w roli Ferdynanda w sztuce Intryga i miłość autorstwa Schillera, otwierając tym samym nowy rozdział w swojej karierze aktorskiej.
Zbigniew Cybulski często podkreślał, że to właśnie w Gdańsku spędził najpiękniejsze lata swojej młodości. To tutaj rozpoczęła się jego przygoda z aktorstwem, a wspólnie z Bogumiłem Kobielą i Jackiem Federowiczem stworzył niezwykły teatr Bim Bom, miejsce pełne pasji i twórczych poszukiwań. To także w Gdańsku poznał swoją przyszłą żonę, Elżbietę Chwalibóg, która artystycznym duchem i talentem do rękodzieła przyciągnęła jego uwagę. Nie sposób przypomnieć sobie, od kiedy dokładnie byli razem, a nawet Chwalibóg nie potrafi określić tego momentu, jakby ich związek narodził się naturalnie, w samym nurcie codzienności. Elżbieta z rozrzewnieniem opowiada o tamtych czasach, szczególnie o Bogumile Kobieli, którego nazywała czule Bobkiem. Był duszą towarzystwa, pełen energii i łatwo nawiązywał nowe znajomości z ludźmi z każdej sfery życia. Zbigniew natomiast był bardziej powściągliwy, można by powiedzieć, że nieco wycofany, często spoglądający na świat zza opuszczonych klap płaszcza i grubego swetra, który chronił go przed chłodem Gdańska. Mimo to ich trójka, z Bogumiłem i Elżbietą, tworzyła niezmiennie zgraną paczkę, której niestraszne były żadne przeciwności. Kiedyś, w tamtych szalonych czasach akademickich, przyszło im wspólnie zamieszkiwać jeden wielki pokój w kołchozie, który dzielili z wieloma innymi artystycznie rozbudzonymi duszami. Chociaż warunki były, delikatnie mówiąc, trudne, nikt się nie skarżył. Życie kręciło się wokół uczelni, niekończących się prób i wieczorów spędzanych na rozmowach o sztuce w przytulnym Spotify. Elżbieta z zapałem szyła stroje dla aktorów na kolejne występy teatru Bim Bom, a cała ich egzystencja tętniła pełnią życia. Pewnego dnia, po intensywnej studenckiej zabawie, Zbigniew postanowił odprowadzić Elżbietę do jej ciotki, u której miała zatrzymać się na noc. Spacerując przez ciemne ścieżki sopockich lasów, błądzili w poszukiwaniu właściwej drogi. Tak wędrowaliśmy i rozmawialiśmy, aż staliśmy się parą. A skoro już mieszkaliśmy razem, to tak jakoś się to utrwaliło, wspomina Elżbieta z ciepłym uśmiechem na ustach. Przygoda, która zaczęła się od spaceru, przerodziła się w trwały związek, którego wspólne chwile pozostały w pamięci jako jedne z najcenniejszych. Zbigniew Cybulski zaczął swoją aktorską przygodę na dużym ekranie niemal natychmiast po ukończeniu studiów. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku miał okazję zaprezentować się w filmie O Pokolenie, którego reżyserem był Andrzej Wajda, jednak większość z jego scen została wycięta, pozostawiając go w produkcji w roli epizodycznej. Na początku swojej kariery Cybulski wcielił się również w drobne role w takich produkcjach jak Kariera i Tajemnica Dzikiego Serca. Trochę więcej do zagrania miał w filmie Trzy starty w reżyserii Stanisława Lenartowicza oraz w produkcji Wraki, którą stworzyli Ewa i Czesław Peterscy.
Przełomowym momentem była dla Cybulskiego główna rola w obrazie nakręconym na podstawie opowiadania Marka Hłaski zatytułowanego Ósmy dzień tygodnia. W tym filmie, wyreżyserowanym przez Aleksandra Forda, Cybulski zagrał postać Piotra. Niestety aktor nie miał szansy doczekać się krajowej premiery tego dzieła z powodu ówczesnych realiów politycznych. Film został ocenzurowany ze względu na wierne odwzorowanie atmosfery lat pięćdziesiątych ubiegłego wieku i trafił na polskie ekrany dopiero w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim, wiele lat po jego realizacji. Jednak prawdziwa sława przyszła do Cybulskiego dzięki fenomenalnej roli Maćka Chełmickiego w filmie Popiół i Diament w reżyserii Andrzeja Wajdy, którego premiera odbyła się trzeciego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. To wydarzenie całkowicie odmieniło życie Cybulskiego, przekształcając go w ikonę polskiego kina. Jego popularność gwałtownie wzrosła, a ludzie zaczęli rozpoznawać go na ulicach, wyrażając chęć spotkań i rozmów z nim. Niektórzy nawet mieli problem z oddzieleniem aktora od roli, którą odegrał. Pewnego dnia Cybulski został zaczepiony przez przechodnia, który chwycił go za rękę i wyraził prawdziwą radość słowami: tak bardzo się cieszę, że pan jednak żyje. Taka była siła jego kreacji aktorskiej oraz wpływu na publiczność, dla której stał się symbolem tamtych czasów. W Polsce, w tamtych czasach, zjawisko wielkich gwiazd dopiero raczkowało, a społeczeństwo zaczynało dopiero odkrywać, czym właściwie jest sława. Nie było jeszcze ustalonych wzorców, więc gdy Zbigniew Cybulski pojawił się na scenie jako niebywała osobistość, wywołał prawdziwy szał. Ludzie niemalże oszaleli na jego punkcie, ale nikt do końca nie wiedział, jak w takiej sytuacji należy się zachować ani jakie zasady powinny obowiązywać w tej nowej, niezwykłej grze między fanami a aktorem. Sam Cybulski również nie miał pojęcia, jak postępować w tej sytuacji. W głębi duszy chciał pozostać tym samym sympatycznym i serdecznym Zbyszkiem, z którym każdy mógł się swobodnie przywitać i porozmawiać. Swoją sławę nie traktował jako celu samego w sobie, chciał coś przez nią osiągnąć, widział w niej pewnego rodzaju misję. Dzięki swojej rozpoznawalności pragnął wysłuchiwać ludzi, a gdy była taka możliwość, udzielać im wsparcia. Była to co prawda postawa pełna szlachetnych intencji, lecz w praktyce okazała się być destrukcyjna dla samego aktora. Wkrótce przed premierą jednego z filmów Andrzeja Wajdy, Zbigniew Cybulski otrzymał od miejskich władz Gdańska niewielkie mieszkanie w Bramie Straganiarskiej. Kawalerka była maleńka, a do tego często zbyt ciepła i duszna, jej okna wychodziły na rzekę. To właśnie tam zamieszkał wraz z Elżbietą Chwalibóg. Było powszechnie wiadomo, zwłaszcza wśród młodych kobiet z Gdańska, gdzie mieszka Cybulski. Często przynosiły mu drobne prezenty lub podrzucały pod drzwi listy pełne wyznań miłosnych. Rodzice Zbyszka, z uwagi na swoje konserwatywne poglądy, nie mogli jednak dowiedzieć się, że syn mieszka z kobietą, nie będąc w związku małżeńskim. Dlatego Elżbieta musiała czasem opuszczać kawalerkę i schronić się u ciotki w Sopocie, gdy Cybulscy planowali odwiedziny.
Sytuacja stała się bardziej skomplikowana, gdy Elżbieta zaszła w ciążę. Dla rodziców Zbigniewa było nie do zaakceptowania, aby ich syn żył z partnerką i miał z nią dziecko bez formalnego małżeństwa. Dlatego młodzi zdecydowali się na organizację ceremonii ślubnej. Wyryte na obrączkach mieli trzydziestego sierpnia roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego. To właśnie tego dnia Urząd Stanu Cywilnego był miejscem wielkiego zgromadzenia, gdzie przybyła liczna grupa ludzi, głównie z artystycznego środowiska. Zjawili się również ci, którzy zaproszeni nie byli, kierowani pocztą pantoflową, bo wieść o ślubie Zbyszka była więcej niż wystarczającą motywacją, by zjawić się na miejscu. Elżbieta Chwalibóg wspominała później z humorem, jak to wielu zjawiło się tylko dlatego, że Cybulski miał brać ślub, a dla nich była to wystarczająca rekomendacja. Liczba gości niespodziewanie przekroczyła wszelkie oczekiwania, zamiast zaplanowanych trzydziestu osób, na przyjęcie przybyło ponad sto. Wszyscy niecierpliwie wypatrywali pojawienia się pana młodego, który poprzednią noc spędził na hucznym wieczorze kawalerskim w towarzystwie swoich przyjaciół. Kiedy w końcu nadszedł, jego ciemne okulary stały się niemalże jego znakiem rozpoznawczym, niezdejmowane nawet na chwilę. Po wymianie uroczystych przysiąg i obrączek, cała grupa wyruszyła na wesele do malowniczego Chmielna na Kaszubach. Goście dotarli tam wygodnie podróżując autobusem, podczas gdy pan młody przyjechał na swoim ulubionym motocyklu, dodając całemu wydarzeniu nutki charakterystycznej dla siebie ekscentryczności. Zabawa była w pełnym rozkwicie do białego rana. Kilka dni później miała miejsce ceremonia kościelna, spełniając życzenie rodziców Cybulskiego, którzy przywiązani byli do tradycji. Pod koniec roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego Zbigniew Cybulski wraz ze swoją świeżo poślubioną żoną podjęli decyzję o przeniesieniu się do tętniącej życiem Warszawy. Miał nadzieję, że w stołecznej atmosferze pojawią się dla niego nowe możliwości aktorskie, podobne do tych, które przyniosły mu sławę w filmie Popiół i Diament. Warszawa jednak przywitała go chłodnym dystansem, a propozycje ról nie pojawiały się tak licznie, jakby można było się spodziewać. Dodatkowo, w nowym miejscu brakowało mu bliskich i przyjaciół. Kiedy przyszedł na świat ich potomek, Elżbieta musiała przebywać w szpitalu przez cały miesiąc, podczas gdy Cybulski tymczasowo mieszkał w Teatrze Ateneum, przystosowując garderobę do swojego schronienia. Z pomocą przyszła Olga Lipińska, organizując im mieszkanie na ulicy Czerniakowskiej, które do dnia dzisiejszego jest domem dla Elżbiety Chwalibóg-Cybulskiej. Przeprowadzka do Warszawy zakończyła szczęśliwą erę w życiu Cybulskiego. Mimo że rozpoznawalność jako gwiazdy była jego codziennością, życie prowadził nader skromnie. Przyjmował niemal każdą propozycję aktorską i uczestniczył w niemal wszystkich projektach, na które go zapraszano, ponieważ sytuacja finansowa nie pozwalała mu na luksus odmowy. Prawdopodobnie jednak to niecodzienne trudności najbardziej go przygnębiały.
Najbardziej pragnął kolejnej przełomowej roli, która ponownie przykułaby uwagę całego kraju. Wszyscy czekali na jego kolejne kinowe objawienie, a szczególnie on sam, licząc, że uda się jeszcze raz zabłysnąć w świecie filmowym Polski. Zbyszek nie był człowiekiem o szczególnie silnej psychice. Każda znikająca szansa na rolę w teatrze czy filmie była dla niego źródłem cierpienia i rozczarowań. Gdy usłyszał, że Wojciech Jerzy Hess zamierza przenieść na ekran powieść Lalka, postanowił, że warto spróbować się z nim skontaktować. Zbyszek przekonywał mnie, byśmy przeszli się po ulicy we Wrocławiu, którą reżyser często spacerował ze swoim psem. Obawiał się bezpośredniego kontaktu, bo choć zawsze marzył o roli Wokulskiego, wstydził się zadzwonić do Hasse. Wierzył, że mimo swojej obecnej postury, która stała się bardziej dojrzała i pełniejsza, wciąż zachował w sobie ducha romantyka i że taka zmiana może być interesująca dla reżysera. Wieczorem siódmego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku Zbigniew Cybulski wraz z Alfredem Andrysem przebywali we Wrocławiu. Na początku odwiedzili Ludwika Flaszena, znanego pisarza, po czym udali się do mieszkania Ewy Warwas, która była bliską Zbyszkowi. Ewa marzyła o tym, aby ich relacja stała się bardziej ustabilizowana i oczekiwała od Cybulskiego jasnej deklaracji dotyczącej ich przyszłości. Zbigniew jednak był w trudnej sytuacji, ponieważ pozostawał w związku z Elżbietą, miał wspólne dziecko i dom. Spędzili czas na rozmowie o ich dylematach, podczas gdy wskazówki zegara nieubłaganie przesuwały się ku porankowi, a Zbyszek miał plan powrotu do Warszawy. Pośpiech stał się nieunikniony, gdy spóźnili się na kilka połączeń kolejowych. Pozostała im tylko jedna opcja – nocny ekspres o nazwie Odra, który odjeżdżał o czwartej dwadzieścia rano. Pospiesznie udali się do hotelu Monopol po bagaże, a następnie ruszyli na dworzec kolejowy. Na miejscu pociąg powoli zaczynał się poruszać, a ja zdążyłem wskoczyć do wagonu jako pierwszy. Niestety, Zbyszek nie zdołał w porę doskoczyć. Jego wysportowana niegdyś sylwetka i długi, ciężki kożuch krępowały jego ruchy, co sprawiło, że osunął się pomiędzy peron a stopień wagonu. W akcie desperacji pociągnąłem za hamulec bezpieczeństwa, jednak na pomoc było już za późno. Z powodu uderzenia wagonu, jego wątroba została poważnie uszkodzona i Zbigniew zmarł. Pracownica kolei zeznała później, że tuż przed tragicznym zdarzeniem, patrząc w jej stronę, błagał mnie, Alfa, nie zostawiaj mnie samego w tej chwili. Zbigniew Cybulski, niezaprzeczalnie pozostający w pamięci jako ikona polskiego filmu, stał się także bohaterem licznych domysłów związanych z tragicznym końcem jego życia. Jego odejście wywołało falę plotek pełnych emocji i sensacji. Jedna z wersji głosiła, że Cybulski miał dość nietypowe zamiłowanie do niecodziennych form podnoszenia sobie adrenaliny i z upodobaniem wskakiwał do odjeżdżających pociągów w ostatniej chwili. Sprawiało mu to rzekomo niezwykłą satysfakcję. Kolejna martwiła się o jego stan podczas tego pechowego poranka, wskazując, że Zbigniew nie był trzeźwy, co mogło przyczynić się do nieszczęścia.
Gazety dodatkowo podsycały atmosferę tajemniczości, sugerując, że tego dnia miał udać się na spotkanie z Marleną Dietrich, z którą miał bliskie relacje o naturze uczuciowej. Jednak te historie często mijały się z rzeczywistością i nie odnosiły się do faktycznych wydarzeń tamtych dni. Zbigniew Cybulski odszedł z tego świata mając zaledwie czterdzieści lat, pozostawiając po sobie bogatą spuściznę artystyczną. Jego dorobek obejmował aż trzydzieści pięć filmów fabularnych, dziesięć przedstawień teatralnych i dziewięć produkcji telewizyjnych. Miał również wielkie plany na przyszłość, w tym zamiar stworzenia scenariusza, który miał opowiadać o trzech istotnych kobietach, które odegrały niezwykle ważne role w jego życiu. Krążyły słuchy, że dzień przed śmiercią odebrał telefon prosto z Nowego Jorku, gdzie usłyszał radosną wiadomość o przyznaniu mu roli Stanleya Kowalskiego w kultowej sztuce Tennessee Williamsa Tramwaj zwany pożądaniem. To niezwykłe wyróżnienie miało być kolejnym krokiem w jego obiecującej karierze artystycznej, której niestety nie dane mu było zrealizować.
Zasubskrybuj, aby nie przegapić ciekawych historii.